Witam na kanale Uporządkowana. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak czyszczę piekarnik. Zapraszam. Niestety nie udało mi się aż tak pobrudzić mojego piekarnika, ale trafiła mi się okazja wyczyszczenia 20-letniego piekarnika gazowego, który był w wynajmowanym mieszkaniu. Tak wygląda przed czyszczeniem. I zaczynamy oczywiście od wyciągnięcia wszystkiego ze środka. Ja do czyszczenia używam mieszanki płynu do mycia naczyń i octu w proporcji 1 do 1. Najlepiej, aby było to dość ciepłe. I spryskujemy całość dokładnie, zostawiamy na 15-20 minut. Do szorowania używam skrobaka, tylko od razu zaznaczam, że jest to skrobak do teflonu. Charakteryzuje się on tym, że nie rysuje. Jeśli nie macie takiego czyścika, możecie użyć folii aluminiowej zwiniętej w kulkę. No i niestety, ale teraz jest najmniej przyjemna czynność, czyli szorowanie. Jeśli chodzi o kratki, to po wyciągnięciu można je w bardzo gorącej wodzie z dodatkiem płynu do mycia naczyń namoczyć. Im brudniejsze, tym po prostu dłuższy czas moczenia, nawet do kilku godzin lub przez całą noc. Przecieramy wszystko wilgotną ścierką i w razie potrzeby należy czynność powtórzyć. Gdyby było coś bardzo oporne, nie chciałoby zejść, zwłaszcza takie małe kropeczki brązowe, można troszkę czy skrobak posypać sodą, czy bezpośrednio już na tą plamę nasypać sody i jeszcze raz skrobakiem przetrzeć. Na koniec wszystko przecieram na sucho. Następnie myję drzwiczki z zewnątrz. Niestety to jest stary piekarnik, więc nie ma możliwości rozkręcenia drzwiczek tak, aby wyciągnąć szybę ze środka. I gdzieś te drzwiczki już przeciekają i w środku jest bardzo dużo już zacieków. No niestety nie mam możliwości tego wyczyścić.
Jeśli jakieś bardzo oporne plamy są na drzwiczkach, można oczywiście użyć magicznej gąbki. Tylko ostrożnie uważać, żeby nie porysować. Na koniec jeszcze raz wszystko przecieram na sucho. I tak wygląda piekarnik po czyszczeniu. Niestety nie miałam więcej czasu, aby podoczyszczać dokładnie, na przykład pod drzwiczkami. Zależało mi po prostu na pokazaniu Wam sposobu, w jaki ja czyszczę piekarnik. Mam nadzieję, że widać tą różnicę. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeśli się podobało, to proszę subskrybujcie, komentujcie, dajcie kciuka w górę. Miłego dnia i pozdrawiam.